Grzegorz, wyprowadziłeś się z Londynu. Dlaczego?
Wiesz co, wyprowadziłem się z Londynu, gdzie mieszkałem w Londynie dziesięć lat. dziesięć lat rozmawiałem, przepraszam, dziesięć lat mieszkałem w Londynie, wyprowadziłem się i mieszkam poza Londynem już osiem lat. Dlaczego? Em, dlatego, że w pewnym momencie, w pewnym momencie em, zadajemy sobie pytanie, czy to, w którym miejscu jesteśmy, jest to odpowiednie miejsce. Wtedy powiedziałem sobie, że nie, potrzebuję troszkę więcej wolności. A mieszkanie poza Londynem jest wolniejsze. Ja mieszkam nad morzem, mieszkam w Southend-on-Sea. Do morza mam półtorej minuty, więc kończę pracę albo szukam odrobiny pomysłu na to, co robić, wychodzę na zewnątrz i jestem blisko natury. A tu w Londynie um, uwielbiam Londyn. Londyn jest cudownym, cudownym miejscem. Lubię tu przyjeżdżać do pracy, lubię czerpać energię od ludzi, ale lubię wracać, wracać i, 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 i być taki bardziej troszkę wolnym.
Co zyskałeś? Pieniądze, wyprowadzając się z Londynu?
Jest to, ja uważam tak, że każdy młody człowiek, który nie ma zobowiązań, powinien zamieszkać w takim mieście jak Londyn albo w jakiejś innej dużej metropolii, dlatego że um, otwiera to nam oczy, daje nam um, spostrzeżenie na nowe, inne różne możliwości. Będąc w miejscu takim jak Londyn, um, możesz zdecydować, w którą stronę chcesz pokierować swoje życie.
Czyli tak, e, realizacja marzeń, spokojniejsze tempo życia, a lepsze powietrze?
Tak. Zdecydowanie lepsze powietrze.
Lepsze jedzenie, czy wszędzie jest takie sobie w Anglii?
Jedzenie jest takie, jakie chcemy, żeby było. Jeżeli chcemy mieć dobre jedzenie, no to jednak trzeba go poszukać. Jeżeli chcemy szybkie jedzenie, to mamy szybkie jedzenie takie same wszędzie.
Masz polskie sklepy tam, gdzie jesteś?
Tak, są polskie sklepy.
Polski kościół?
Polski kościół też jest.
Polskie organizacje?
Są polskie organizacje.
To znaczy, że są Polacy poza Londynem. Jest życie poza Londynem polskie.
Tak, jest życie poza Londynem, e, polskie, więc e, jeżeli siedzicie w Londynie tylko dlatego, żeby czuć tą polskość, mimo tego, że jesteś w Londynie, to tą polskość znajdziemy wszędzie, bo e, polskie społeczeństwo jest, jest wszędzie i ra, raczej jakoś budują tą polską społeczność.
A jakiej narodowości są twoi sąsiedzi?
E, wszyscy są Brytyjczycy.
Są jakieś konflikty na tle rasowym?
Żadne.
A czy to prawda, że średnio rozgarniętemu emigrantowi zajmuje dziesięć lat, żeby załapać, że lepiej jest poza Londynem?
Um, wiesz co, to akurat ogólne, to było takie ogólne pytanie, to bardziej jest kwestia indywidualna, bo znam, mam dużo znajomych, którzy kochają Londyn i nie wyobrażają sobie miejsca życia poza Londynem, ale to jest chyba już kwestia indywidualna. Ja myślę, że po dziesięciu latach to nie chodzi o to, że ludzie zaczynają szukać czegoś innego, tylko tak, właśnie po dziesięciu latach ludzie zaczynają szukać coś innego, in, innych możliwości, bo będąc ciągle w otoczeniu, nie wiem, nawet tych samych znajomych, ta sama, to same miejsce, gdzie mieszkamy, praca, czasami spotykamy się z taką ścianą i zastanawiamy się, gdzie ruszyć dalej. No i często na przykład pomysł wyprowadzki z Londynu jest tą taką odpowiedzią na tą naszą codzienność.
Czy wyprowadzka z Londynu i nowe miejsce zamieszkania, ale ciągle w U K, to jest wasz ostatni adres, czy planujecie dalsze podróże?
Nie jest to nasz ostatni adres. Adres akurat planuję wyprowadzić się na jakiś czas, może na stałe do Polski.
A stamtąd to już jest finalnie, czy jeszcze gdzieś?
Moja droga, mm, nie wiem, akurat ja mam na tyle taki dobry luz, że pracuję sobie online i dzięki temu, że mam przychód z pracy w internecie, to mogę pracować gdziekolwiek. To jest teraz kwestia tego, jak zrobić, żeby moje dzieci się odnalazły w rzeczywistości, którą my im wykreujemy. I tutaj będzie po prostu, zobaczymy, jak nasze dzieci się odnajdą.
A jakie podstawowe warunki stawiasz nowemu miejscu, które wybierzesz? Czy tam musi być tanio, cicho, muszą, musi być dużo wyzwań, musi być polski sklep? Co musi być, żebyś ty nowe miejsce uznał za swoje i atrakcyjne?
Moja rodzina. Jak mam moją rodzinę, czy moją żonę, moje, moje dzieci, to mam wszystko, co potrzebuję. A reszta to jest po prostu kwestia tego, jak sobie dostosujemy to, co mamy w, w otoczeniu. Więc jak akurat może nie jestem przykładem takiego typowego Polaka, który potrzebuje mieć polski sklep za rogiem. Mam, z którego na przykład rzadko korzystam, bo są, bo korzystamy z tego, co jest dostępne lokalnie i to bardziej w ten desen idziemy.
A rodzina z Polski tęskni?
Myślę, że tęskni, ale już słuchaj, no to żyjemy w takich czasach, gdzie, gdzie jest takie tempo narzucone przez, nie wiem, przez system, przez społeczeństwo, że często nie mamy czasu tęsknić, a my właśnie chcemy z tego czasu sobie zrobić więcej, żebyśmy mogli pomyśleć, za czym tęsknimy.
To znaczy, kto nie ma czasu tęsknić? Rodzina w Polsce czy wy tutaj w Anglii?
Tak, właśnie mówię o mojej rodzinie w Polsce, bo ciągle zabiegani, e, za pracą może i chyba nie mają czasu, by tęsknić, ale ja myślę o, swo, o sobie i o mojej rodzinie, żeby zrobić tak jakby troszkę slow down, po to, żebyśmy mogli pomyśleć tak naprawdę, co nam brakuje, co chcemy i w którym kierunku chcemy iść.
To wniosek z tego, że ci w Polsce żyją szybciej niż my tutaj i bardziej stresująco niż my tutaj w Anglii.
Wiesz,
Ukraina demokracji. Ja nie mam problem.
um, wiesz co, czy my żyjemy stresująco bardziej tutaj? Nie wiem, z drugiej strony tak sobie troszkę...
My mniej tutaj, a tam stresują szybciej. Bo oni mają, nie mają czasu tęsknić nawet. My mamy tutaj czas na refleksję.
Um, ja akurat patrzę wokół mojego otoczenia, które tam są zapracowani. Można powiedzieć, że pracują, nie mają czasu od poniedziałku do piątku. Przychodzi weekend, to z kolei widzę, że troszkę mają może więcej czasu na to, żeby realizować w jakiś sposób. Także tu wiesz co, Ciężko jest mi tutaj, dokładnie, to wszystko zależy od człowieka.
Zależy od człowieka.
Wszystko zależy od człowieka. Na przykład ja jeszcze taką jedną rzecz mogę dodać, że mieszkając w Southend, gdzie życie naprawdę jest dużo wolniejsze niż w Londynie, przyjeżdżając do Londynu, wysiadając na przykład z pociągu, zaczynam łapać lon- rytm Londyńczyka. A jaki to jest rytm Londyńczyka, wszyscy wiemy, każdy gdzieś biegnie.
Człowiek przystosuje się do wszystkiego.
Tak, człowiek przystosuje się do wszystkiego.